Po pucharowych meczach kibice Lecha aż tak bardzo za ligowym graniem nie byli stęsknieni, w przeciwieństwie do trenera G K S-u Pawła Janasa, który drużynę w spotkaniu Ekstraklasy poprowadził po siedmiu latach przerwy.
Wiadomo, że każdy mecz, czy po paru latach, czy od razu by się trenowało, to zawsze każdy mecz jest stresem.
Stres tym większy, że już na inaugurację trener Janas miał sporo problemów ze składem. W wyjściowej jedenastce zabrakło kontuzjowanych Nowaka i bramkarza Sapeli, ale od pierwszej minuty mogli zagrać Carlos Costly i Łukasz Garguła. Lech z kolei rozpoczął mecz identycznym składem jak w spotkaniu z Chazarem Lenkoran. Na ławce rezerwowych usiedli więc Piotr Rejs i Robert Lewandowski, a jedynym nominalnym napastnikiem był Peruwiańczyk Hernan Rengifo. Jeden nominalny napastnik, ale siła ataku Lecha w pierwszej połowie meczu była porażająca. Sygnał do ataku dał kapitalnym strzałem świeżo upieczony kadrowicz Tomasz Bandrowski. To była piąta minuta spotkania, ale Lech dopiero się rozkręcał. Dziesięć minut później składna akcja Kolejorza. Bardzo dobrze w polu karnym zachował się Manuel Arboleda, minimalnie strzelając obok słupka. Popatrzmy jeszcze raz, dośrodkowanie Stilicia i Arboleda był bardzo bliski pokonania Krzysztofa Kozika, bramkarza G K S-u Bełchatów. Goście atakowali bardzo sporadycznie, nawet jeśli udało im się przedostać na własną połowę, no to kończyło się to mniej więcej tak. Bardzo aktywny w tej pierwszej części spotkania był młodziutki Semir Stilić, przymierzany podobno nawet do Arsenalu Londyn. Atakował kilkakrotnie, ale ani razu nie potrafił zagrozić na tyle, żeby bramkarz gości musiał wyjmować piłkę z siatki. To druga właśnie sytuacja w wykonaniu Semira Stilicia. A to już kolejny atak Kolejorza i szansa Rafała Murawskiego, który rozgrywał setny mecz w Ekstraklasie, ale tym razem bramkarz Krzysztof Kozik był na posterunku, nie dał się zaskoczyć. To już kolejny atak. Sławomir Peszko próbował dogrywać tutaj do Rengifo i sam strzelił, ale zbyt mocno, by pokonać Kozika. Można powiedzieć uzasadniona złość Sławomira Peszko. Kibice odetchnęli z ulgą dopiero po tej akcji. Dośrodkowanie Tomasza Bandrowskiego. Hernan Rengifo na kilkanaście sekund przed końcem pierwszej połowy strzela na jeden do zera, no ale to prowadzenie Lecha powinno być zdecydowanie wyższe.
No niestety, ja miałem dwie, nie wykorzystałem, Hernan miał jedną, wykorzystał, cieszymy się bardzo.
Po przerwie cieszyli się, ale już piłkarze z Bełchatowa. To akcja Tomasza Jarzębowskiego. Bardzo mocno uderzył przy prawym słupku. Wprawdzie bramkarz Lecha Krzysztof Kotorowski wyczuł jego intencje, rzucił się właśnie w tą stronę, no ale piłka wpadła do siatki i G K S wyrównał na jeden do jednego. Widać tu radość Pawła Janasa. A z kolei trener Franciszek Smuda wzmacnia siłę ataku, wpuścił do gry Roberta Lewandowskiego, no i ten udowodnił, że potrafi strzelać bramki, a ta, którą za chwilę Państwo zobaczą, naprawdę w brazylijskim stylu. Kolejne wspaniałe dośrodkowanie Tomasza Bandrowskiego i na dwa do jednego Robert Lewandowski strzela wspaniałego gola. Popatrzmy, takich bramek oby coraz więcej na polskich boiskach. Kapitalne uderzenie i Lewandowski pokonuje Krzysztofa Kozika. Lech wychodzi na prowadzenie dwa do jednego.
To jednak nie był wcale koniec emocji na stadionie przy Bułgarskiej, bo chociaż G K S grał już bez Łukasza Garguły, ten musiał opuścić boisko z powodu kontuzji barku, to walczył do końca. Trenerskiego nosa miał Paweł Janas, wpuścił na boisko Tomasza Wróbla, a ten w siedemdziesiątej siódmej minucie spotkania, chociaż niski, głową pokonał Krzysztofa Kotorowskiego. Zaspała obrona Lecha, widzimy, cieszą się bełchatowianie, bo po raz drugi w tym spotkaniu doprowadzają do remisu. W siedemdziesiątej siódmej minucie było już dwa do dwóch, a to najbardziej kuriozalna sytuacja w tym spotkaniu. Luis Enriquez przypadkowo dotyka piłki, no i do własnej bramki strzela, zaskoczył Krzysztofa Kotorowskiego. Widzimy załamanie, prawdziwe dobicie Lecha, bo tego rezultatu nie udało się zmienić. G K S Bełchatów strzelił na trzy do dwóch i pokonał Lecha przy Bułgarskiej.
Stracone bramki najbardziej mnie bolą, bo naprawdę dawno takich bramek znów nie traciliśmy.
Graliśmy sparing z Wisłą Kraków. Powiedziałem po tym sparingu, że mamy patent na Lecha i właśnie się udało.
Falstart Kolejorza na inaugurację w Poznaniu. G K S Bełchatów pokonuje podopiecznych Franciszka Smudy trzy do dwóch.